Witam wszystkich. Dziś jesteśmy na polu, na którym jednym z pierwszych filmików sadziłem właśnie porzeczkę. Jest tam filmik z tego. Niektórzy mówili, że sadzę za głęboko, że ona nie będzie chciała rosnąć. Powiem tak, porzeczka była wsadzona razem z patykami, z pędami. Później była obcięta maszynowo, to znaczy kosiarką rotacyjną. Patyków nawet bardzo nie zbierałem, tylko trochę były zgarnięte, później przejechane glebogryzarką. Zmieszane jeszcze resztki patyków leżą. Dodatkowo jeszcze te porzeczki były po prostu obsypane. Teraz to zaczyna im dokuczać susza, bo naprawdę u nas w maju teraz spadło wczoraj około 3 mm, przedwczoraj 2, gdzieś tam na początku maja też około 3 mm. To jest kropla po prostu w morzu potrzeb. No ale mniej więcej tak wygląda plantacja. Dzisiaj robię takim składzikiem Landini i agregat. Zaczyna dużo zielska być. No i póki mniejsze, to jeszcze daje się radę, a później to już będzie trochę ciężko. Co do Landiniego Rexa. Silnik Perkinsa 4, wolno ssący, bez doładowania. 70 bodajże tam 4,5 konia. Mam go od 2012 roku. Oryginalnie był z tuzem przed nim. Tą małą naprawę układu paliwowego pokazywałem. Co jeszcze było? A, 2 lata temu uszczelniacz na pompie wtryskowej się rozszczelnił i musiałem to zrobić. I jeszcze coś było problemy ze sprężarką klimatyzacji, ale to też chyba ze 2 czy 3 lata temu. Większych problemów z nim. A jeszcze jedno, co pamiętam. Przerabiałem ten element. Muszę go odkręcić raz, wyczyścić i pomalować, bo tak go na szybko założyłem. Dlaczego przerabiałem ten element? Ponieważ między tym położeniem dolnym a górnym miał tak jakby mniej ruchu.
To znaczy mniej ruchu. Na oryginalnych cięgłach było wszystko ok, tylko że gdy chciałem załączyć biegi, ten wałek zależny od biegów, okazało się, że tam za kołem, nie wiem, czy pokazywałem to w poprzednim filmie, tam za kołem, teraz już chyba się nie zobaczy tej dźwigienki tak prosto. Za dużo naplątane tu jest, żeby zobaczyć tą dźwigienkę. No ale w każdym bądź razie wrzuciło się ten wałek, lecz on później przechodził w taką pozycję, że nie dało się go wyłączyć. Przedłużyłem tam tą dźwigienkę, no ale żeby tu się dobrze załączało, musiałem ten element po prostu wykonać z blachy. On już jest 4 czy 5 lat temu wykonany, trochę już zaczyna rdzewieć. Muszę go zdemontować i pomalować po prostu, bo od razu się nie zrobiło tego. Jest jak jest. Rewers, biegi, 5 biegów, 4 zakresy, wałek. Tu są wałek 540, 540 Eco, tak do przodu to jest Eco. Hamulec ręczny, dwie pary złączy silnik, załączanie silnika hydraulicznego, regulacja przepływu na silniku hydraulicznym, blokada mostu, załączanie 4x4, podnośnik. Tu jest ustawienie podnośnika, czy ma być pozycyjny, czy dociążający. Tam jest jeszcze na górze po lewej ten żółty przycisk jest od przedniego wałka. Po prawej dwupozycyjny oświetlenie, reflektory górne. Wiadomo, awaryjne i światła pozycyjne i mijania. Tu normalnie światła, kierunek, sygnał i drogowe. Kogut i wycieraczki, spryskiwacze. Tam dołożyłem jeszcze ładowarkę do USB i dołożyłem jeszcze radyjko, bo nie było w zestawie. To znaczy głośniki były, radyjka nie było. Tam są bezpieczniki od góry. Oczywiście tu pokrętło zginęło. Dorobiłem takie, żeby tylko móc przekręcić. To jest panel od Agroli. Zasilany też, tam idzie do góry przewód, zasilany jest tu od radia, wszystko.
Ramiona, cóż tu można, zaczep szybkiej regulacji. Mam dorobiony jeszcze tam dolny, ale tu z tym agregatem nie bardzo mi pasuje, bo tu jest kółko takie podporowe, żeby za głęboko czasami nie weszło i on troszkę przeszkadza, dlatego jest odjęty. Rzadko kiedy go w sumie zakładam. Ten zaczep nie jest oryginalny, bo jest zrobiony z zaczepów bodajże z 80 C380. Jedna para wejść, druga para wejść i tam jest motor hydrauliczny. Zbiornik z tyłu, gniazdko oświetlenia, dodatkowe gniazdo prądowe. Agregat też wykonany wspólnie z tatą. Teraz od jakiegoś czasu tu na przekładni planetarnej zaczyna mi się pocić. Prawdopodobnie tam uszczelnienie jakieś delikatnie puszczę, trzeba to też rozebrać kiedyś, zobaczyć. Tłumik oczywiście w dół, jak to w każdym sadowniku. Przód zasilany niestety jest z niebieskiej wajchy. Dlaczego tu mam zawór? No dlatego, że czasami z tyłu mam coś podpięte i zamykam tylko ten zawór i wtedy tył działa. Nie wypinam tu już tego zaworu, tego złącza nigdy. Praktycznie. Przód wygląda tak. Tu jest goplowski. Niestety nie ma regulacji szerokości ramion. Tak już jest na stałe. Co tam jeszcze? A, wiem co jeszcze przerabiałem. Tam jest akumulator do tych siłowników. Oczywiście, żeby to wszystko pracowało, żeby na akumulatorze, a nie na siłownikach. Ale przy zwożeniu palet z skrzynkami, z porzeczką troszkę ciężko jest, więc tam mam możliwość odłączenia tego. Po prostu zaworek jest wstawiony, o ten kwadratowy zaworek. Tu po prostu przekręcam kluczykiem dziesiątką i kiedy chcę, zamykam, otwieram ten akumulator, załączam go, wyłączam tak naprawdę. Takie są oznaczenia.
Tu za przedniego. Jakie miałem jeszcze z nim problemy? Oprócz tam jakiejś... Przednie opony też już wymieniałem, bo no ja mówię, zwożę nim porzeczkę, zbiór porzeczki i tamte opony po prostu trochę na mniejszym ciśnieniu były. Te są typowo koperkowe. Mają większe ciśnienie, a poza tym nie wiem dlaczego dwie w cenie jednej rolniczej. Tak jakoś to wszystko się ułożyło. Ciągnik manualny, ciągnik prosty, bez jakiejś tam dużej elektroniki. Ja jestem osobiście z niego zadowolony, chociaż no wiadomo, chciałoby się ten power shifty, nie power shifty, wszystko na joystickach, na wszystkim, ale no to się też psuje, że tak powiem, po dłuższym użytkowaniu, po wilgoci, po wszystkim. Po niewłaściwym użytkowaniu. Ja też nie jestem alfą i omegą, że wiem wszystko. Powiem jeszcze może trochę o agregacie. Agregat dwa rzędy pazurków od kultywatora. Popuszczam jedną śrubę, tam jest z drugiej strony taka sama, tu jest korbka do podnoszenia, opuszczenia. Można tak regulować głębokość. Tu jest wałek też na śrubie, ale on jest na sztywno. Kiedyś był tu ruchomy, ale jest zrobiony na sztywno, teraz praktycznie jeździ na tym wałku. Po prostu łącznikiem trzecim punktem wysuwając, spłycam, wsuwając, pogłębiam sobie te pazurki. Ten wałek jest ruchomy. Jego można zdjąć, to było tak zaplanowane, żeby można było go zdjąć, żeby można było zaczepić za nim siewnik poznaniak. Szczerze powiedziawszy, ciągnik na pusto wszystko podnosi, tylko no ten ciągniczek jest troszkę za mały, żeby był co najmniej 90-100 koni większy, nie sadownik, tylko po prostu już rolniczy, już sobie spokojnie dawał radę. Ten też podnosi, ale stwierdzam, że po co mordować na, że tak powiem, prawie że okresu wytrzymałości, jak można to zrobić, nie ma dużo pola, można to zrobić na dwa razy, czyli tym uprawa, później zasiać. Ja wiem, że po prostu po jednej przejeździe by było ładniej, by było lepiej, może to zrobione, ziemia mniej ugnieciona, no ale tego pola też nie ma nie wiadomo ile. Oczywiście przeróbek 1 100 000 tu było, bo to było na początku jeden rząd drapaków, później były bronki, ale to nie za bardzo się tacie podobało, więc przerabialiśmy. W sumie to on przerabiał, ja tylko, że tak powiem, wykonywałem to, co on tam chciał.
Już taki miał pomysł, to praktycznie jest w większości jego pomysł. I co, maszynka robiona jeszcze kiedy stal była w miarę w cenie, to można było się bawić w różnego rodzaju rozwiązania, kombinacje. No ale teraz jakoś ostatnimi czasy zaprzestałem właśnie kombinacji z tymi rzeczami, bo no ze względów finansowych, ze względu ceny stali, że to naprawdę też sporo kosztuje i nie mam po co tego wrzucać po prostu pieniędzy w projekty, które może wypalą, może nie wypalą, bo to wiadomo, to nie jest pewniak. Tu moim zdaniem robi niezłą robotę. Zruszy ziemię nie za głęboko, wyrówna bryłki, rozłupie. No mi to się podoba, jak to robi. Jeszcze raz okiem rzucimy na plantację świeżo założoną. A, jeszcze miałem wspomnieć jedno. Dlaczego warto według mnie dwuletnią sadzonkę sadzić i dlaczego warto, to znaczy może nie tak dlaczego warto, tylko co daje sypanie nawozu pod korzeń. No to daje, że sadzonka już jest praktycznie 25-30 cm od ziemi i jest naprawdę dobrze złapana, dobrze rozrośnięta, bo ma po kilka, kilkanaście przyrostów. Niektóre są tam sztuki po jednym, ale to naprawdę moim zdaniem, tak jak tam u sąsiada dalej jest, no to połowy tego nie ma, że tak powiem, co urosło. Tu też nie ma bogatej ziemi, piąta, szósta klasa, może trochę czwartej tam dołkiem, ale to nie wiem, czy jest. Także tak mniej więcej to wszystko wygląda. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do śledzenia kanału. Trzymajcie się. Cześć!